Ciszej mów.
A to tak chyba nie działa, to tak nie działa chyba.
Szeptem. Działa, działa, działa.
Jan, ciszej.
Okej, no ale no, okej.
Dobra, już jest, da się wykryć go. <laughs> Wiedziałem, że ktoś wejdzie w to, wiedziałem po prostu. Oj.
O! O kurwa! O kurwa! O kurwa!
Co tu się odpierdala, kurwa? Ja pierdolę, co tu się dzieje? Szybko start!
To kurwa śmiesznie było! Jestem perfidnie. Jak się nie posiada, tylko wyżej.
No i Michał nas zostawił na śmierć.
Dobrze, Michał ugrał w tym.